Cześć, mam nowe telefony. Jeszcze ostatnio dostałem kilka nowych, ale one są w domu i nie chce mi się je wyciągać. Opowiemy o kilku naszych moich nowych telefonach, ale mam kilka nowych telefonów, ale nie weźmiemy. Ale je weźmiemy na kolejnym filmie. Dokładnie na części sezonu pierwszego. Dokładnie. I nawet mi się trafił BenQ Siemens. To jest właśnie połączenie BenQ z Siemensem. BenQ to jest dokładnie firma tajwańska i z Siemensem, czyli firmą niemiecką. Połączenie. Ten telefon trochę mi przypomina Sonego Ericssona. I zobaczcie, o tym LG marzyłem. Zobaczmy, czy jakieś telefony z nich działają. Czy je, może będzie... Niektóre mogę ładować. To trochę wygląda jak Samsung Galaxy Trend, ale to jest... No jest trend. A no tak, to jest trend. Dokładnie to jest mój trend kolejny. Trzeci trend w kolekcji. Nie, to nie jest trend, bo chyba ma trochę inny... Nieważne, nieważne. A to jest... To chyba S4. Czy tam S... To jest S4. Trochę pęknięty. Trochę. Samsung Havilla rozsuwany i ten to jest ten mój, co dostałem taki od pana Krzyśka, a to jest od dziadka kolegi. A tu jest jeszcze taka wersja rozsuwana. Zobaczcie. Też zobaczcie. I też mam fajnego LG taki, ale powiem modele wam powiem kiedy indziej. Następnym razem. I tu jeszcze mam takiego AEGA, takiego AEG. Czyli może chyba nie wszystkie nie działają. Ale je odkazimy. No odkaziłem je, bo były brudne i trzeba je jeszcze naładować i sprawdzić, bo tu są różne te telefony. I jest nawet BenQ Siemens, mój ulubiony. Tylko że ja nie wiem, jaki to model, ale zobaczę. Jest rozsuwany, zobaczcie. Fajny. No to prawda. Ale dziękuję wam za oglądanie.